Od jakiego kroku zacząć zmianę? Bez względu na to, gdzie teraz jesteś, bez względu na to, czym się teraz zajmujesz, czy masz już za sobą wiele osiągnięć, czy zrobiłaś już bardzo dużo w swoim życiu, albo dopiero zaczynasz zmieniać swoją sytuację, w której obecnie jesteś, jeśli chodzi o relacje, jeśli chodzi o finanse, o to, jak się czujesz, jak wygląda Twoje zdrowie, bez względu na to, jaką zmianę być może masz potrzebę wprowadzić, ten jeden tip, który podam właśnie w tym nagraniu, będzie dla Ciebie kluczowy, ponieważ my wielokrotnie jesteśmy wzywani przez nasze ciało, przez naszą intuicję właśnie do zmiany, właśnie do nowego. I czym jest to nowe? To nowe to często tak naprawdę spojrzenie być może na tę samą sytuację, ale z innego punktu widzenia, z innej perspektywy. To nowe to często jest wybranie tego, co mi będzie służyć, zamiast tego, co kompletnie nie rezonuje ze mną. To nowe to też jest utożsamienie się z nową wersją, na którą pracuję w ostatnim czasie, o której myślę dużo, którą wizualizuję sobie w środku, która mnie gdzieś inspiruje na zewnątrz, widzę w świecie, że ludzie tak robią, ludzie tak mają i ja też tak chcę. I zmiana często jest niewygodna. Zmiana często jest trudna. Nie w działaniu tak naprawdę, ale w naszej podświadomości, w naszym umyśle, ponieważ nasz umysł nie lubi zmian. Nasz umysł uwielbia rutynę, uwielbia to, co zna, ponieważ jeżeli coś zna, to znaczy, że to jest dla niego bezpieczne. I jeśli doświadczasz takich sytuacji, że coś cię woła, że czujesz, że chcesz podjąć jakąś zmianę, albo obecne miejsce, w którym jesteś, z tobą już nie rezonuje. To już nie jest o tobie, to już nie jest o tej osobie, którą się stałeś, którą jesteś, to już nie jest o twoich potrzebach, które masz. I jakaś część ciebie zaczyna protestować, zaczyna się buntować, zaczyna się włączać jakaś irytacja, frustracja, złość na innych, na siebie. Kiedy my zaczynamy czuć te symptomy i intuicyjnie czujemy, że chcemy wyjść do zmiany, do innego, To jest w nas też ta część bardziej logiczna, bardziej taka stabilna, która mówi nie. Która mówi czekaj, czekaj, przemyślmy to, zastanówmy się, czy się nam to opłaca, czy warto, czy nie warto, a jak się nie uda, a jak coś się stanie, a jak wejdziesz tam i nic z tego nie będzie i nie będziesz miał to, co sobie założyłeś, a jak poniesiesz porażkę. Tam jest mnóstwo obiekcji, które pojawiają się tak naprawdę w naszym podświadomym umyśle, który będzie nas za każdym razem blokował, żebyśmy jakąkolwiek nową decyzję podjęli, jeżeli my nie nauczyliśmy swój umysł tego podejmowania decyzji. Bo jeżeli my wytrenujemy swój umysł w taki sposób, że zmiana jest dobra, że zmiana to jest doświadczenie, że zmiana to jest spróbowanie czegoś innego z ciekawości, dla ciekawości, dla jakiejś tam części, która też się syci tym nowym. A jeżeli my jesteśmy w takim oprogramowaniu, że zmiana nam się kojarzy z czymś złym, ponieważ to jest nieznane i niebezpieczne, to zawsze będziemy się bali zmiany. I takim tytułem wstępu, jak w takim razie wprowadzić zmianę? Od jakiego kroku w takim razie warto zacząć, aby wprowadzić zmianę, omijając ten krytyczny umysł, ten umysł podświadomy, który będzie chciał zostać przy starym albo po prostu nie będzie chciał w ogóle nic zmieniać, a jakaś część siebie będzie cały czas krzyczeć: chcę zmian, chcę zmian, proszę, proszę, zróbmy to, bo poczujemy się lepiej. Mam dwie wersje dla Was przygotowane. Dwie wersje możecie sobie wybrać, która z Wami bardziej rezonuje. Być może już doświadczyliście dwóch tych wersji i możecie sobie sprawdzić, która jest skuteczniejsza, praktyczniejsza, z której warto skorzystać raz jeszcze, albo po prostu tym razem ją spróbować. Po prostu doświadczyć, jak to jest z tą nową perspektywą i z tym nowym punktem widzenia na zmianę. Pierwsza wersja to jest wersja dla hardkorów. To jest wersja dla osób, które lubią dużo adrenaliny, które lubią, jak się ubłocą, jak jest tam trudno, jak jest tam dużo bólu, dużo cierpienia. I to jest wersja dla takiego człowieka, który chce czekać. Chce czekać, aż życie go położy na łopatki. Aż życie pokaże mu, że nie tędy jego droga. To jest wersja dla osób, która czeka na najlepszy moment, bo się boi. I Jeśli jest w tobie lęk, to pamiętaj, że twoja dusza przyszła tutaj z jakimiś potrzebami, z jakąś misją i ona będzie robić wszystko, żeby sobie to zrealizować. Ona będzie robić wszystko, żeby ona sobie tutaj doświadczała i była szczęśliwa na tej ziemi. Ona będzie później prowokować takie sytuacje, żebyś ty się tak zmęczył, żebyś się tak zmęczyła tą obecną sytuacją, w której jesteś, żeby z tej niemocy zrezygnować już z tego, co nie jest twoje, tego, co ci nie służy. Ona cię przytwierdzi do ściany, tej przysłowiowej. Ona cię położy na ziemi. <laughs> Ona sprowokuje cię, że pojawi się dużo negatywnych w tobie emocji, takich powiedzmy destrukcyjnych czy niskowibracyjnych emocji, które się pojawiają, ale one się pojawiają po to, żeby nas poinformować o czymś. One się pojawiają po to, żeby zakomunikować, że ja się nie czuję tak, jakbym się chciał czuć. Ja się nie czuję tak, jakbym się chciała czuć. Dusza mówi. Ej, przecież ustalałyśmy inaczej. Przecież miałam być szczęśliwa. Przecież miało być fajnie. Miałam doświadczać, próbować nowych rzeczy, żyć życiem. Coś tu poszło nie tak. Więc w takim razie, jeżeli taką decyzję podejmujesz, no to wiem, że jeśli zewnętrzne okoliczności cię po prostu fizycznie zmęczą, po prostu <laughs> najzwyczajniej w świecie fizycznie, ale i również psychicznie cię zmęczą, czyli wszystko będzie się sypać, wszystko będzie cię irytować, wszystko będzie w twojej głowie protestować. Będziesz to czuć po symptomach z ciała. Najczęściej to są symptomy z ciała, z twoich jelit, z twojego mózgu, z twojego serca, być może jakichś chorób autoimmunologicznych, gdzie ciało atakuje samo siebie. Tam będzie dużo buntu w tobie, ale głównie w twoich emocjach. To możesz bardzo sobie rozpoznać, co jest nie tak, jak sobie zaczniesz obserwować emocje, z jakimi żyjesz, z jakimi wstajesz, z jakimi wchodzisz w relacje z innymi ludźmi. To jest niesamowita informacja o tobie, dla ciebie.
Bo każda emocja, która w nas się pojawia, ona ma swoją opozycję. I jeśli my na przykład dużo czujemy lęku, to tak naprawdę my potrzebujemy wejść w odwagę. Jeśli my czujemy dużo takiej obawy, że coś się stanie, że coś się wydarzy, to potrzebujemy rozpracować, dlaczego ja się tak czuję, co powoduje, że ja się boję na przykład tej zmiany. I odnaleźć przekonanie, które we mnie jest, które mnie zatrzymuje. Jeżeli ja to zrobię, to ja obieram całkiem inny punkt widzenia na dokładnie tą samą sytuację, ponieważ wchodzę w emocje odwagi i robię coś z odwagą, robię coś z intencją, ja to zrobię, bo mogę, ja to zrobię, bo chcę, bo potrzebuję tego zrobić. Jeśli oporujesz przed zmianą, która tak naprawdę chce do ciebie przyjść, która pragnie z tobą się spotkać, która chce, żebyś zrobił z niej pożytek, to ona będzie cię prześladować. Ona będzie do ciebie przychodzić w różnych formach, zarówno wewnętrznych, emocjonalnych, jak i zewnętrznych w świecie, w tym, co będziesz doświadczał. Ponieważ to, co się dzieje wokół ciebie, to jest rezultat tego, co jest w tobie wewnątrz, czyli tym, czym emanujesz w środku, to samo będziesz widział w świecie. I chodzi mi o to, że to, jaką my przyjmujemy postawę, jak my pewne rzeczy widzimy w sobie, tak samo będziemy to widzieć na zewnątrz. I jeśli zmiana, której pragniesz, nie zadzieje się, mimo że tak naprawdę tego bardzo chcesz, no to kiedyś w końcu życie cię do niej zaprowadzi. Dlatego mówię, że to jest wersja dla hardkorów, czekając, aż coś się wydarzy. Czekając, aż to, czego nie chcę, właśnie się zjawi, ponieważ będziesz tak bardzo intensywnie myślał o tym, czego nie chcesz w swoim życiu, że to będzie się jeszcze bardziej nawarstwiać, jeszcze bardziej będzie przychodzić do Twojej rzeczywistości, do Twojego życia, ponieważ będziesz tam bardzo dużo wysyłał energii swojej, podświadomie intencji, że w końcu to będzie Ci się manifestować w życiu. I już będziesz tak bardzo tym zmęczony, tym, czego nie chcesz, że w końcu stwierdzisz, nie powiem brzydko, ale będziesz chciał to zmienić. Ale do tego po prostu Będziesz może musiał dojrzeć, być może potrzebujesz pobyć w tym dłużej, bo ta wersja, ta hardkorów, ona działa. Ona jest naprawdę super metodą. Ja ją doświadczyłam wielokrotnie w moim życiu i uważam, że to jest jedna z skuteczniejszych metod, która zaprasza mnie do zmiany i dzięki której rzeczywiście podejmuję zmianę, z której jestem zadowolona. Dlatego masz wybór. Możesz wybrać wersję hardcore albo wersję soft. Ta wersja soft jest dla osób dojrzałych, jest dla osób, które są świadome swoich potrzeb, które są świadome, że zmiana jest potrzebna im teraz, ponieważ widzą, że to ciało im komunikuje, że to ciało im mówi, że coś ich zaprasza intuicyjnie do czegoś nowego, albo do zobaczenia czegoś z innego punktu widzenia, albo do zmiany tego, jak robimy tą jedną i tą samą rzecz, ale w inny sposób, żeby na przykład mieć inne rezultaty, na przykład związek. Jeżeli widzisz, że coś nie idzie na przykład w relacjach, czy w relacji, w której jesteś, to znaczy, że to jest zaproszenie do jakiejś zmiany, ponieważ na przykład ta relacja cię frustruje, ta relacja cię irytuje, pokazuje ci rzeczy, których nie chcesz czuć, których nie potrzebujesz w swoim życiu, to to jest zaproszenie do ciebie, ok? Czego w takim razie potrzebuję? I tutaj troszkę zdradziłam, <laughs> jak wygląda ta wersja soft, jeśli chcesz podjąć pierwszy krok do zmiany. Ta wersja dla osób dojrzałych wygląda w taki sposób, że jeżeli widzisz, że chcesz nowe, chcesz wyjść do innego, to najpierw sprawdzasz, gdzie jesteś. Sprawdzasz, bierzesz kartkę, długopis i zapisujesz. Po jednej stronie zapisujesz, jak wygląda teraz moje życie, z czego nie jestem zadowolony, co mnie być może irytuje, jaki obszar jest dla mnie najbardziej frustrujący, irytujący, gdzie nie czuję się szczęśliwy, gdzie nie czuję się szczęśliwa, co mi nie pasuje w moim obecnym życiu i zapisujesz to, piszesz wszystko, wszystko, co ci siedzi w głowie. Każdą rzecz, która jest, zapisujesz i nie tworzysz sobie oporu, ponieważ tak naprawdę to jest o tobie, to jest o prawdziwej części ciebie, to co tam zapiszesz. Więc Jeśli masz opór, żeby to zrobić i żeby to napisać w prawdzie, tak jak to wygląda, no to też jest bardzo dużo informacji o tobie dla ciebie. Że tak bardzo nie chcesz się z tym spotkać, że nawet ciężko ci jest to zapisać na kartce. Wiadomo, tej kartki nie musi nikt widzieć, ta kartka może być dla ciebie, możesz ją spisać, możesz ją później wyrzucić, zrobić z nią cokolwiek, co chcesz, ale chodzi o to, żebyś to wszystko zobaczył, nazwał. I w momencie, kiedy ty napiszesz po jednej stronie, czego w życiu już nie chcesz, to po drugiej stronie piszesz sobie, okej, czego w takim razie ja chcę? Okej, co w takim razie chcę zmienić? Od jakiego obszaru zacząć? Jaka rzecz, jaki aspekt jest dla mnie najbardziej priorytetowy w tym momencie? Co jest dla mnie najbardziej istotne, żebym ja się poczuł lepiej, poczuła w tym momencie? I kiedy będziesz miał taką listę rzeczy po drugiej stronie, która automatycznie wyjdzie ci z rzeczy, których nie chcesz, nie? Bo jak wiesz, czego nie chcesz, to możesz sobie zrobić opozycję do tego, czego nie chcesz, no to jak tego nie chcę, no to czego w takim razie chcę. Czyli to jest bardzo łatwe zadanie, łatwe ćwiczenie, które możesz zrobić sam w domu. I dzięki temu, że będziesz widział Twoje potrzeby, jakie Ty masz, możesz to skonfrontować z tym, jak żyjesz teraz, czego masz, czego nie masz. I jak już to zrobisz, zobaczysz to, to wtedy możesz obrać jakąś jedną rzecz, na której się teraz skupisz. Jakiś jeden obszar, który jest dla Ciebie na ten moment najważniejszy, być może taki, który załatwi Ci pozostałe inne obszary, które też nie działają. Bo czasami jest taka jedna rzecz, jakaś taka kula u nogi, która jeśli ją załatwimy, to później inne rzeczy nam powskakują, ponieważ one są wszystkie ze sobą połączone. Nie? Na przykład poprawisz relację, w której jesteś, masz wyzwania z jakąś osobą bliską, poprawisz tą relację, zmienisz coś w tej relacji albo wyjdziesz z tej relacji i dzięki temu będziesz czuł się silniejszy, czuł się bardziej szczęśliwy, czuł, że to życie ma większy sens i będzie ci się chciało na przykład robić inne rzeczy, więc automatycznie to wpłynie na jakość być może Twojej pracy, Twoich zarobków, Twojego sposobu postrzegania siebie, ponieważ będziesz na przykład doceniany w relacji, będziesz się czuł dobrze w tej relacji, więc nie będziesz potrzebował sobie załatwiać poczucia własnej wartości na przykład w innych obszarach, a tam na przykład się żyłujesz, strasznie dużo tam swojej energii poświęcasz na to, żeby to czuć.
I kiedy zobaczysz sobie, czego ja chcę, czego ja pragnę, to zrób wszystko, żeby ten jeden obszar Twojego życia po prostu załatwić, zmienić, żeby się po prostu nim zająć, zaopiekować. Bo przyszedłeś tutaj po to, na ten świat, żyjesz w tym świecie, tutaj na ziemi, chodzisz po tej ziemi, żeby doświadczać emocji, żeby doświadczać ekscytacji, żeby być na takim, można powiedzieć, haju emocjonalnym, ponieważ lubimy go, ponieważ lubimy się czuć zadowoleni, szczęśliwi, docenieni, zadowoleni z siebie, z życia, z ludzi, z którymi jesteśmy, lubimy się śmiać, lubimy robić nowe rzeczy, lubimy wspominać też przyjemne sytuacje, które miały miejsce w naszym życiu, lubimy przyjemność. To wszystko lubimy, ale z jakiegoś powodu sobie to odbieramy, z jakiegoś powodu nie chcemy do tego sięgać. W tym nagraniu najważniejsze jest to, żebyś sprawdził, którą wersję wybierasz, czy wersję hardcore, czy wersję soft. W przypadku wersji hardcore czekasz, a w przypadku wersji soft bierzesz się za siebie, zapisujesz rzeczy, które z Tobą nie rezonują, które nie są już o Tobie, których już nie potrzebujesz, których nie chcesz, a po drugiej stronie piszesz to, czego dokładnie chcesz i łapiesz na tym fokus, koncentrujesz się na tym, wprowadzasz zmianę. Ja nazywam się Kinga Martyńska, jestem coachem, pomagam, wspieram osoby, które chcą żyć odważniej, pewniej, lepiej. I na co dzień prowadzę sesje coachingowe, sesje energetyczne, sesje mapy marzeń. Zapraszam Cię do zapoznania się również z moją ofertą. W linku poniżej znajdziesz wszystkie informacje. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw proszę łapkę w górę i subskrybuj ten kanał, jeśli chcesz oglądać podobne filmy jak ten. Do zobaczenia.